Uciekli do lasu!
Kurde, nie mam żadnej amunicji. Dobra, dzień dobry moi drodzy, tak was dzisiaj powitałem w kolejnym odcinku z gry Tomb Raidera.
Szybko chodźmy!
Czekaj, się przybliżę, o, dobra.
Cofnij się, bo będę strzelał! Zdejmijcie go! O!
Naprawdę nie mam żadnej. Czemu do łuku też nie? Aha, no nie, okej. Jakieś ammo by się przydało. Jezu.
Mam następnego! Zeszła ta! Nie żyje? Nie wiem!
Dobra, sobie, że żyje, stary.
Wyłaź! Nie masz dokąd uciec! Cholera! Ma broń!
Zostawcie mnie w spokoju!
O kurde! Dobra. Siema? Przyda się. Przejdziemy tędy.
Tam widzę ją! Wykurzyć ją ogniem! Umrzesz tam!
Kurde, no teraz to mam problem. Dawaj Lara, a, w sensie... Dobra, albo znowu, czy jak domyślam się, że zaraz będą tam wrogowie.
Nikogo nie słyszę. Jak myślisz? Pewnie nie żyje.
Łuk też jest. Łukiem można po cichu, jak rozumiem.
Ej, znalazłeś tam kogoś? Nie, ale miej oczy otwarte!
Czy tam ktoś jest? Aha.
W twoją stronę!
Mogę przy... Można anulować całe szczęście, bo się... Myślałem, że już nie zginął. Okej, no to wiedziałem akurat. Już z tego korzystałem nawet. Dobra, no i trochę spineczki.
Zobaczmy, co on tam ma. Portfel.
Oj, Uncharted to naprawdę widać gołym okiem, no tylko Nathan Drake oczywiście nie korzystał z łuku.
Rozładowany telefon. Nic nowego. Co teraz? Znowu jakiś tankowiec? Nie. Wsparcia! A! Co tam się dzieje? Wszystko w porządku? Nie! Bracie!
Dobra. Mogłem też, jak rozumiem, z broni palnej, bo nie mam zablokowanej, no ale... Jak była taka możliwość, no to... A tu znowu skrzynka. Dobra, już gra się rozkręciła, widzę, już trochę bardziej wiemy.
Laro, jesteś tam?
Tak.
Widzę dym unoszący się nad ruinami. Nic ci nie jest?
O Boże, Roth, mam kłopoty. Oni wszystkich zabijają.
Co? Kto?
Ludzie. Nie wiem dlaczego. Musiałam kilku zabić. Nie miałam wyboru.
To na pewno nie było łatwe.
To straszne, ale właśnie było. Roth, musisz ostrzec innych.
Teraz się o nich nie martw. Po prostu zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby się do mnie dostać, Laro.
Spróbuję.
Hmm, ale tu widzę tymczasem dwie drogi. Teraz nie wiem, która jest poprawna, która ewentualnie poboczna. To chyba poboczna.
Liczby. Może współrzędne. Czy ktoś chciał, żeby to zostało znalezione?
O, obóz.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić. Ale w tym miejscu nie ma przebudzenia. Co oznacza, że naprawdę tu jestem.
Nie można sobie przybliżyć tego?
Naprawdę robię te wszystkie rzeczy. Nie. Nie myśl o tym, Laro. Nie teraz. To w niczym nie pomoże. Nie wiem, co się stało z resztą załogi.
Bez sensu.
Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Musi być. Musi być.
Dobra, czekajcie, może najpierw zaczniemy od łuku z ulepszenia, tylko czy mnie stać?
Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.
Otóż nie, dobra. Ale mam punkt umiejętności, zaraz sobie coś zainwestujemy, tak swoją drogą, to poza tymi punktami nie można się tu mapki odpalać, czy można? Eee, czekajcie, bo się teraz w sumie zastanawiam. Dobra, jeszcze teraz to pójdziemy. Większa ilość amunicji bądź... Dobra, większa ilość amunicji. I później następnym razem znowu tu pójdziemy. No parę tu jest rzeczy, które chciałbym kupić akurat, to jest prawda. Coś jest jeszcze. Mogę wziąć to, ale raczej mi niepotrzebne.
Samolot rozbił się już wiele dni temu. Już drugi raz próbowaliśmy uciec łodzią z katastrofalnym skutkiem.
Dobra, ja wam chwilę to pokażę.
Wiedziałem, że tak będzie.
Ja nie będę tego całego słuchał.
Tak jak za pierwszym razem, spokojne morze nagle
Okej, no nie będziemy tego całego słuchać, no widzicie, zanim on to przeczyta.
Jak to się opuszczało pochodnie? W zasadzie mi niepotrzebna, nie wiem po co ona tam była.
Mam wieści z zachodniej plaży. Mała grupka rozbitków uciekła do lasu.
Może wyślemy za nimi pogoń.
Nie, ojciec Matias poszedł.
Słyszysz to?
Ej.
Sprawdzę, co się dzieje.
Super. Coś? Ja mogę, mogę zbierać. A no tak, bo teraz mogę zebrać większą ilość amunicji, nie? Dobra, powiem wam, że tu już jesteśmy w fragmentach gry, których już nie pamiętam. Więc dlatego mówię, no co prawda grę grałem, ale naprawdę sobie pamiętam. Dobra, pochodni nie będę brał, bez sensu.
Musi gdzieś tu być! Znajdźcie ją! Złapać czy zabić? Zabić! Za dużo z nią kłopotów. Co to było? Cicho, cicho!
A czekajcie, on się po mnie zgłasi.
Wy dwaj, sprawdźcie z tamtej strony! Tak jest.
Tutaj trzydzieści strzał to maksik widzę. Czy mi też w końcu postrzela? Okej.
Szukaj dalej! Musi gdzieś tu być! Znalazłeś coś po tamtej stronie? Nie! Nic tu nie ma! O! Ej, uważaj! Głęboka jest? Aż do morskich jaskiń. Cholera. Spadł. Nie. Raczej nie. Co to? Ej, co, co się stało? Cholera! Chodźcie tutaj! Tam jest! Cholera! Wchodzimy na górę!
Widzą mnie? Jak on mnie stąd trafił, powiedzcie mi. Gdzie on jest? Co jest?
Uwaga! Pożar się rozszerza!
Kurde! Okej.
Hej. To on we mnie rzucał. Dobra, lecimy. Mhm, turtelka nasza.
Kiedy wylądowaliśmy na tej wyspie, wiatr i deszcz ani na chwilę nie dawały nam spokoju. Nie mogliśmy zbudować schronienia, ani poszukać jedzenia. Jezu, nie mogliśmy się nawet ruszyć. Zupełnie jakby jakaś olbrzymia ręka przyciskała.
Dobra, myślę, że starczy. Trochę i tak mi się daje wypowiedzieć. Więc nie ma.
Dam radę.
Kurde, ale szacunek za taką spinaczkę, ja bym nie dał rady. W sensie, no, aby wiele rzeczy nie dał rady, co tu Lara wyprawia w sumie. Słyszę wilki.
Rot? Rot!
Nie wiem, że go wilki zjedzą.
Rot, już idę! Och, dzięki Bogu żyjesz.
Ech. Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Miło cię widzieć.
Wybacz, twoja noga jest w strasznym stanie.
A nie, tylko tak wygląda. Ach.
Ach, a masz jakieś wieści o innych?
Żadnej. Ach.
Chwila, co ty robisz?
Wilki zabrały mi prowiant, a razem z nim nadajnik z szalupy. Jeżeli go nie znajdziemy, nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Ale, ale ty, ty potrzebujesz bandaży, morfiny.
Wszystko jest w plecaku.
Szlak.
Otóż to. Chodź tu. Chodź tu. O.
O nie. Nie, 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 nie! Nie! Ani mi się waż, draniu. Okej, okej.
Dzięki Bogu żyję.
Okej, myślałem, że już nie żyjesz, szczerze mówiąc. Ale w takim razie dalej żyję.
Ślady wilków. Boże, co ja wyprawiam? Ach, rzeczy Rotha muszą gdzieś tam być.
Nie, no ja nie chcę do wilku, ja wolę naprawdę z ludźmi walczyć. Obozik, ale... No ja, ja dla formalności sobie sto dziewięćdziesiąt sześć dalej za mało. Kurde, o cztery za mało, come on. Już nie wiem, czy chcę od razu na hama ulepszać. Jeszcze ślady wilków. Trafiłem? Trafiłem. To bym z kolei pochodni potrzebował. Oczywiście, kiedy jest potrzebna, to nie mam. To pociągnę? E, jeszcze nie mam takiej umiejętności, dobra. To trochę zdradziłem. Też myślę, że sporo was zna. Yy, zna serię Tomb Raider. Chyba aż mi się klasyk przypomniał, będę grał w grę. Trzy punkty doświadczenia. Dobra, bo czekajcie, bo ja mam dwieście już tych. To się mogę zastanowić. Co tam było, powiedzcie mi, za te dwieście? Szybsze strzelanie? Nie, no to na obrażenia zbieram. Zbieramy na obrażenia. Na szybsze strzelanie mi tak nie zależy. Dobra, powiedzcie wy mi. Czy to już Lara się nauczyła tego jako czekan używać? A no nie, no dobra. No to tędy jak rozumiem. Kurde, sporo tutaj. No chyba zaraz się tego nauczymy, co? Skoczę tam, czy nie? Skoczę, bo to jest ten. Okej. Tego się też nie nauczyłem.
Okej.
Ruiny. Z okresu Kamakura. Czy to wszystko należało do Yamatai? To musiało należeć do amerykańskiego Marine. Ciekawe, czy było ich na wyspie więcej, czy przysłali tylko kilku zwiadowców.
Ja nie mogę w tej serii w tym rajdzie z narywaniem...
Hmm.
O.
Czy te znaki symbolizują straconych przyjaciół, czy zabitych wrogów? Tak czy inaczej, musiał się napić.
Okej, to jest wejście wyżej. Strasznie dużo tego.
Po dwóch tygodniach zaszczycono mnie w końcu audiencją u jej wysokości Himiko z Yamatai. Muszę wyznać, iż różni się ona od wszystkich kobiet, jakie dotąd spotkałem. Piękna, lecz nieprzenikniona. Rzekłbym, że wyrachowana.
Okej. Przerwę mu, no bo tak jak mówię, ja zawsze przerywam, szkoda czasu. Że nie każdego to też interesuje, więc... To jest chyba ta, a nie, to jest... A, też bym musiał ruszyć, no to na razie nie mogę. Skoczysz tu? Niezbyt. Ani mi się dasz. Wiecie, bo tam chyba można... Okej, bo ktoś nie ma tak, okej. Ja się trochę mylę, bo ja też sobie grałem prywatnie w Shadowa teraz, gram Shadow of the Tomb Raider. I parę rzeczy myli, no bo tam, no nie ma się co ukrywać, to nowsza gra. Czekajcie, czekajcie. Tylko bez wilka bym poprosił, dobra? Kurde, to jest niestabilne. Teoretycznie mam już też pistolet.
Wszystko jest w środku.
Nie, no ja nie chcę tam iść. Nie wiem, co mam wziąć na nie w sumie nawet. Zależy, ile tam jest.
No to idziemy.
Pistolet powiadasz, Lara, tak? To mi wyskoczy jakiś, no. No nie. Dobra, no, jestem przygotowany.
Przyszłam tylko po bagaż. Nic więcej.
Jak wezmę, to mi wyskoczy?
Mam.
No wyskakuj, wyskakuj.
Muszę z tym wracać do Rotha.
No wyskakuj. Wiem, że wyskoczysz. Jezu. Zginął czy nie?
O, małe włosy.
No, brakowało, co? Ja to zjadę. Hej. No czekajcie, jakoś sensownie. To byłem? To mogę wejść. A dobra, nieważne już. Laro, przeżyjesz? Przeżyła, okej. Się nauczyć, jakie wysokie skoki może, może przeżyć Lara. Bym wiedział.
Okej. Trzeba cię połatać. Rot.
No, nieźle. Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Na nocnej zmianie w Nine Bells. <laughs> Żaden wilk nie oprze się tulipanowi.
Hej, znalazłaś. Dobra robota.
No to rozumiem, że teraz powinniśmy z tym pójść do wieży radiowej.
Dokładnie, stamtąd mielibyśmy najlepszy zasięg i to w każdym kierunku.
Słuchaj, Laro, musimy nadać sygnał S O S. A ja w tym stanie nie dam rady się wspinać.
Oczywiście sama muszę iść.
Tak, bałam się, że właśnie to zamierzasz powiedzieć.
Poradzisz sobie, Laro. W końcu jesteś z Croftów.
Ale chyba nie tego rodzaju.
Oj, przepraszam.
Jasne, że tego. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz.
Miejmy nadzieję, że szybko się uczę.
Tylko uważaj na siebie.
Czekan spinaczkowy. No proszę państwa, ja wam już zdradziłem do czego, że będziemy coś takiego mieć. A dalej mi poważnie tego brakuje. No cóż.
Dam radę. Wespnę się tam.
O kurde, tu jeszcze z jednego czekana Lara korzysta. W sumie tak, jeden dostaliśmy. Ma sens. W późniejszych częściach to bardziej profesjonalnie to będzie wyglądało. No dobra. A czekajcie, czekajcie, tu, czy tu gdzieś nie było skrzyneczki? A właśnie, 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 właśnie. Kurde, przecież byłem przy tym. A nie, jeszcze nie mam trzystu pięćdziesięciu, dobra. Przepraszam, przepraszam. Sporo się dostaje z wrogów, nie? No myślę się, że w drugiej części gry, no wiadomo, będziemy więcej walczyć. Więcej będzie tego wpadać. Gra nie jest długa. Myślę, że w dziesięć godzin się spokojnie uporamy. Grobowiec w pobliżu. No to czy ja chcę iść do grobowca? No właśnie za bardzo nie. Nie, to jest powrót. Tu gdzie jest? Aha, tu je... Nie, to jest ta z kolei. Ja jeszcze nie wiem, gdzie jest grobowiec. Aha, w tą stronę. A to czekajcie, czekajcie. Chociaż kurde, trochę kusi mnie wam pokazać w sumie ten grobowiec. Ha. Co my robimy? Idziemy do grobowca? Czy skipujemy? Dobra, spróbujemy, zobaczymy. Jeden wam pokażę.
To raczej będzie zagadka. Mam taką nadzieję, bo jak nie, to ja stąd się ewakuuję. No i grobowce raczej polegały na bardziej zagadkach niż na walce, więc ten... Tak jak mówię, jeden wam pokażę, natomiast raczej nie będziemy ich sobie przechodzić tak generalnie. A no właśnie, w razie czego mogę się tepnąć.
Dzięki Bogu za trening Rotha. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego.
Dobra.
To oczywiste, że żyją tu ludzie i są zorganizowani.
Dobra, to.
Zabijają i rekrutują.
Kurde, przerwałem jej, sorry. Kurde, nie wiem czy... Jaki mamy czas? Dobra, to najwyżej sobie skończymy za niedługo po prostu.
Hmm, pozłacane figury.
Okej, no i mam jakąś zagadkę. No dobra, to pomyślmy.
Służba Słonecznej Królowej. Ofiary, morderstwa. Nie ma doniesień o takich rytuałach w starożytnym Yamatai.
Czy mogę to zepchnąć na przykład?
Chyba że zostały wymazane z zapisków.
Mogę, no to zobacz. Tylko to będzie wracać, czy... Czy ja tam doskoczę teraz? Skoczę. Ja jestem na dole. Hmm. Chyba, że szyb... Ale nie, no to nic nie da. Musiałbym tu... Ale ona się przytrzymuje. Kurde, no tak jakbym po prostu na szybkość to musiał zrobić. Tak jest. Dobra. To było coś do spalenia? To mogę spalić, ale to mi coś... Aha, i one nie będą takim obciążnikiem? Dobrze myślę? Czekajcie, to mogę sobie na spokojnie spalić. Coś mi z nich ciekawego wypadło? Raczej nie. O, właśnie. I teraz muszę... I teraz jak to, to poleci jeszcze wyżej i będę mógł tam? Zobaczymy. Czy ja tak wysoko doskoczę w ogóle? Skoczę, okej.
Super, dobra. A powiem, że to nie cały grobowiec. Zresztą może być pierwszy, więc to może być prostszy. No ale zakładam...
To zbudowano dla upamiętnienia jej kapłanek.
A nie, to koniec.
Niewiarygodne.
No to nie było trudne. Do wymyślenia jak najbardziej. Grobowiec poddawanych. Okej, oczywiście my, my, yy, jestem prawie pewien, że będą trudniejsze. Dobra, tu jest obóz, tak? Tak, tu jest obóz. To my sobie przy obozie zakończymy. A czekajcie, mam czterysta, to czekajcie, jeszcze jest coś lepsze. O kurde, to mam prawie pięćset tego. Czekajcie, niech ja pomyślę. To jest do naboi. Czy mi tak na tym zależy realnie? Dodatkowe punkty doświadczenia by się akurat przydały w sumie. Więc to poproszę. Później jeszcze to pójdziemy i to chyba wszystko, co z tego będę chciał. Aha, przecież się z tym blokuję, no tak. Dobra, ale to mnie bardziej interesuje. Dobra, pójdziemy w te obrażenie od łuku, to na pewno. Okej. Zobaczmy, ile na pistolet trzeba. To na razie sobie daruję. Na magazynek. Dobra, na razie obrażenia. Okej. No i dobrze. No i w tym momencie, moi drodzy, ja się z wami pożegnam. Bardzo przyjemnie, jakoś mi szybko czas leci przy tej grze. Ale w każdym razie się pożegnam z wami. No i widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy kontynuować już sobie wątek fabularny. Trzymajcie się, cześć!